Chcesz wiedzieć, co naprawdę powiedzieli? Subskrybuj teraz.
W ostatnich tygodniach polski internet mógł obserwować dramat dziecka odbieranego wbrew jego własnej woli jego ojcu.
Posłuchany przez prokuratora. Ale zrobiliście. Co, na co pani pozwala?
Ze spokojem, pan zna decyzję sądu już długi czas. Naprawdę nie narażajmy.
Tak bezduszne przepisy powinny być zmienione. Alienacja rodzicielska to zjawisko, które rujnuje życie dziecka. W Polsce szczególnie dotyka ono ojców w sądach rodzinnych. Wystarczy prześledzić statystyki. Jest to bardzo poważny problem. Ale oczywiście tak poważnego tematu nie rozwiążemy, nagrywając jedną czy drugą rolkę. Chciałbym jednak rozpocząć debatę w tym arcyważnym obszarze. Jeśli też uważacie, że to ważne, dajcie znać w komentarzach.
Masz dość klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.